Historia kina Metropol oraz Orzeł to dzieje bardzo interesujące, które pokrywają się jednocześnie z historią tej części Europy. W 1903 roku przy dawnej ulicy Więziennej 17/18 znajdowało się miejskie schronisko należące do magistratu, które po ponad dekadzie zostało wyburzone, a na jego miejscu powstał nowy budynek w stylu secesji, do którego przeniesiono kinematograf Metropol. Przenosiny nastąpiły z jednej z kamienic rynkowych, gdzie swoją działalność rozpoczęło bolesławieckie kino. O tym, jak istotna dla przedwojennego Bolesławca i jego mieszkańców była sztuka filmowa, przekonuje fakt istnienia w naszym mieście oprócz kina Metropol nowoczesnego kina funkcjonującego przy ulicy Zgorzeleckiej 17. Oba miejsca działały aż do 1945 roku. Dopiero po 4 latach od zakończenia działań wojennych przeprowadzono w budynku kina Metropol pierwszą powojenną inwentaryzację budynku. Następnie aż 15 lat mieszkańcy Bolesławca musieli czekać na pierwszy seans w kinie, które zmieniło swoją nazwę na obecną – Orzeł. Nowa jednostka zarządzana była w tych latach przez Ośrodek Usług Filmowych i Reklamowy Kinowej Przedsiębiorstwa Państwowego w Warszawie z delegaturą we Wrocławiu. W kolejnych latach popularny Orzeł przeszedł pod zwierzchnictwo Okręgowego Zarządu Kin we Wrocławiu, które później przekształcone zostało w instytucję filmową Odra Film. Od listopada 2005 do listopada 2007 roku obiekt ze względu na trwający remont kina Forum został wydzierżawiony przez Bolesławiecki Ośrodek Kultury i tu przeniesiona została działalność kinowa. BOK w tym miejscu organizował liczne imprezy filmowe, między innymi cykl spotkań z aktorami polskiej sceny i dużego ekranu, Twarze dużego ekranu. Premierowo pokazanych zostało kilka ważnych filmów, których gośćmi byli Małgorzata Kożuchowska, reżyser Wiesław Saniewski, Jan Nowicki, Robert Olech czy Maciej Balcar. Tu miały miejsce premiery filmów realizowanych przez bolesławiecką młodzież. Kino Orzeł było miejscem organizacji drugiego i trzeciego festiwalu Kina Off w Bolesławcu, a także przeglądu filmów dla najmłodszych Bajki mojego dzieciństwa. Luty 2006 roku to początek nowego życia dla kina Orzeł. W tym roku prezydent miasta wystąpił z wolą przejęcia do zasobów komunalnych gminy nieruchomość, w której znajdowało się kino Orzeł, do marszałka województwa dolnośląskiego, pomimo że stan techniczny kina, jak i całego budynku wskazywał konieczność przeprowadzenia prac remontowo-modernizacyjnych. Ostatecznie w styczniu 2008 roku doszło do podpisania aktu notarialnego, w którym województwo dolnośląskie darowało gminie miejskiej Bolesławiec prawo własności działki zabudowanej budynkiem kina Orzeł.
Całkowity koszt remontu obiektu to ponad 5 milionów 400 tysięcy złotych, z czego ponad 2 miliony i 600 tysięcy złotych to kwota dofinansowania z Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Dolnośląskiego na lata 2007-2013, priorytet 9. Pozostała część kwoty to środki pochodzące z budżetu Gminy Miejskiej Bolesławiec. Stworzenie Centrum Integracji Kulturalnej Orzeł to przede wszystkim wzrost atrakcyjności miasta poprzez poszerzenie oferty kulturalnej, tworzenie programów kulturalnych umożliwiających rozwój umiejętności, ułatwiający integrację, wspólne podejmowanie działań wpływających na wzrost zaangażowania mieszkańców. Dawne kino Orzeł zyskało nowe funkcje, między innymi pracownię filmową, warsztaty fotograficzne, taneczne i teatralne, kino offowe oraz klub filmowy. Profesjonalne wyposażenie Centrum Integracji Orzeł będzie miało ogromny wpływ na rozwój i edukację młodzieży z zakresu sztuki filmowej oraz produkcji telewizyjnej. Dzięki nowej funkcjonalności powstał nowy obiekt kulturalny o powierzchni użytkowej prawie 850 m2, w której znajdują się między innymi wielofunkcyjna sala widowiskowa, kinowa i konferencyjna, pracownie fotograficzna i filmowa, część noclegowa, pokoje dla uczestników zajęć wielodniowych oraz pomieszczenia biurowe, socjalne, techniczne i higieniczno-sanitarne.
Szanowni Państwo, oddajemy kolejny wspaniale wyremontowany obiekt z programu rewitalizacji naszego miasta, sfinansowany ze środków Unii Europejskiej. Obiekt, który mógł pełnić różne funkcje. Wybraliśmy funkcję kulturalną, tak aby każdy mógł spędzić tutaj wolny czas. Chcielibyśmy, aby w Orle każdy mógł rozwinąć swoje skrzydła. Zapraszamy wszystkich, dorosłych, dzieci, młodzież, do wykorzystania tego obiektu. Ten obiekt jest dla wszystkich mieszkańców naszego miasta.
Pstryk. Sztuka.
Musical.
Film. Marzenia. Wokal. Opera.
Taniec.
Rap. Dykcja. Kino. Piosenka. Fotografia. Artysta.
Kreatywność.
Pasja.
Reżyseria.
Teatr.
Muzyka.
Zespoły. Artyzm. Hip-hop.
Centrum
Integracji
Kulturalnej. Orzeł.